Hej, cześć, chcę się z wami przywitać w grze Magicka. Będą to moje pierwsze wrażenia. Udało mi się przejść początkową część samouczka, właśnie w tej twierdzy, i wcześniej nie zwróciłem na tę grę prawie żadnej uwagi, bo po prostu nie było okazji, a że pojawiła się w darmowym tygodniu, to postanowiłem, dlaczego by nie. Jako że wcześniej nie miałem zbytnio okazji w nią pograć, teraz mogę wam powiedzieć, że no żałuję, bo gra jest naprawdę świetna, interesujący pomysł, szczególnie te żywioły, chociażby można je łączyć w różne zaklęcia. Naprawdę w kooperacji może to być świetna zabawa. I są żywioły, które się wykluczają, ale naprawdę magia jest genialna. Ciężko powiedzieć, że nie. I ta gra jest ze stajni Paradoksu, tak jak też Mount and Blade Warband oraz z tego co pamiętam Chivalry Medieval Warfare.
Ah, Young, Iremeda to Mikodial.
Ja, first i morgon den.
Nej, second better. Det är samma gramma.
Krocken i Jappa.
Nej, tappa den etapp. Firsty!
Bienda grandma nulla.
Właśnie ta gra jest zrobiona z takim elementem żartobliwym i to bardzo, bo tak jakby nic nie jest tutaj wzięte na poważnie. Dobra, spróbujmy rozwalić te drzwi. O, świetnie, udało się. Zobaczmy, co będzie w tej skrzyni. Co my tu mamy? Tab. Kostur Białego Czarodzieja. Wrócił do Midgardu, by pomóc reszcie magów, a potem zginął. Zwiększony zasięg światła, światło budzące strach. Hmm. Interesujące nawiązanie do naszego przyjaciela Gandalfa. Gandalf jest przecież czarodziejem z Wła- Władcy Pierścieni. Oczywiście. Spam w budce. Ty co nam powiesz ciekawego, gościu?
Va? Ira trallefiant.
Dobra, rzucimy sobie coś takiego. Ops, pomyliłem się i nie to zaklęcie rzuciłem. Sprawdźmy, może się... O, proszę. Już mamy nawet promień uleczający.
Magia jest tutaj naprawdę genialna. Na przykład mam tutaj zaklęcia promieniowe, z tego co widziałem. Już nie za bardzo pamiętam, jak je rzucać.
Oh, and the better troop I can travel the bra. Ah, Jene, the bar spassa norit. The passa vatter nu.
Naprawdę ze strony graficznej gra mi się podoba, bo jest naprawdę <laughs> beko, bekowa, że się tak wyrażę. Oj, no tak, czarodzieje nie umieją pływać przecież. Zapomniałem. W takim razie trzeba zamrozić całą rzekę lodem, żeby można było po niej przejść. No nic, nic się nie stało, lecimy jeszcze raz. Kostu białego czarodzieja pewnie. Oczywiście.
Oh, and the better troop I can travel the
Właśnie, zapomniałem. Tutaj mamy spis zaklęć, które odkryliśmy w, w trakcie gry. O, mamy zaklęcie wywalenie na pulpit. Bardzo zbugowanej wersji sprytni czarodzieje okiełznali tę moc. <laughs> Nawiązanie oczywiście do memów. Jest tego cała masa w tej grze. To jest w tej grze świetne. Więc tak, piorun, piorun, ogień, życie.
bra.
Dobra, spróbujemy.
Ah, Jene, the bar.
Piorun, piorun, ogień, życie, tak? Piorun, piorun, ogień, życie. Piorun, piorun, ogień, życie. Dezorientacja, śmierć, tarcza i ten. S, tak, śmierć, tarcza i piorun. O! W T F! <laughs> Ja nie mogę. O Boże. Nie, no naprawdę, odkrywanie tych zaklęć jest przekomiczne. O Boże.
<laughs> Jezu, nie mogę się powstrzymać od śmiechu, bo naprawdę czarowanie w tej grze jest przeko- przekomiczne. Jeszcze raz, jak to było? A, S, E? Oh fuck. <laughs> Nie, nie mogę po prostu. Sam się zabijam tą świetną magią. Dobra, teraz już na poważnie, bez pajacowania lecimy dalej. Jaka to musi być beka w kooperacji z tego wszystkiego, z tych wszystkich przypadków, jakie się zdarzają z tą magią.
Oh, and a better troop I can travel abroad.
Cóż to za księga? Poznajesz smar. Co my tu mamy? Q, D, życie. Q, D, W. Q, D, W. Hmm. Dobra, sprawdźmy teraz. D, W. Huh. Skubany, spadł z laboratorium.
Aha.
Dobra, to teraz musimy wrócić. Kurde no! <laughs> Jest bardzo ryzykowna zabawa z tym lodem. No dobra, najwyżej wrócimy w taki sam prosty sposób.
Ale sobie rozmowę to już możemy pominąć spokojnie, bo wiemy, o co chodzi.
Oh, and a better troop I... Uh-huh.
No już, chcę się ruszyć, no.
Aha.
Czy można w ogóle iść tam? Czy nie bardzo? Nie bardzo. Kurde molno! Ja nie mogę, ja to mam przerąbane z tym. Dobra, darujemy sobie ten lód i pójdziemy dalej po prostu, bo... Okej, możemy już iść. Oczywiście ponownie rozmowa z tym gościem. Pomińmy ją już.
Oh, and a better troop I can travel.
Zbadajmy może. No faktycznie, nie pohasa już sobie. Jestem za tym, by zrobić z niego pieczeń. O proszę, tam też jest jakaś księga.
Mm-hmm.
Okej, uleczyliśmy się. O, punkty kontrolne. Fajnie, mamy punkt kontrolny.
No nic, idźmy na górę. Jakie niebezpieczeństwo nas tutaj czeka? O, chyba przyjmiemy misję.
Eldej, ne beta visi. Je rappa kellarati. Vada kappa leso mynt.
A proszę, i tu ile goblinów.
Spanken, kellarati nepa da blodjo. Je kappa mynt bada ryggsäck i kompetetris. Aue.
Aha. No, fajnie.
Na, je bada dörr sprinkle uta febalap.
No spoko. <laughs> Gra widać, że jest bykowa totalnie. Musi pozbyć wykrzyknika nad głową. <laughs> Co my tu mamy? Kostur życia.
Hej, lyssna! Jag tror där pinnogangen.
O, aura regeneracji, ożywianie. Kurczę. Nie wyobrażam sobie większych walk samotnie w tej grze. Bo nie oszukujmy się, jest to gra stworzona całkowicie do kooperacji.
Regwin.
No i że mogę być, że jest to naprawdę
Seriously? Nerdcaster Rockaran!
przyjemna gra.
Hey, Nidonna Masuri Nigeru.
Taka dla pogrania tak od czasu do czasu.
Ah, Helday. Ge Björn, Modig Karl. Vi spetsar alla b...
O, fajnie, wygłodniały troll leśny, super.
Vi Balders Balle! Skogsjädar!
Sen komje? Sen komje har blodjo? No! Captain Antrilla! Jim Spatser Hammer. Biperus giddy up. You go.
Hmm, przykra sprawa, kapitan poległ. Otrzymujesz topór kapitana. Tylko teraz jak się używa tych zdolności? Muszę to sobie sprawdzić, jeśli był... A, no nie, nie za bardzo sobie to sprawdzę. No, trudno, wyruszymy najwyżej w drogę już. Hmm, wygląda na to, że poziom ukończony. Nie powiem, żeby ta gra była jakaś szczególnie...
And so our young and bold wizards set forth on their quest. Guiding them through the perils of the world was the dashingly handsome Vlad, who is by no means a vampire. As they approached Fornskugger Forest, it became clear that there was evil afoot.
Nie powiem, żeby ta gra była jakaś szczególnie trudna, ale jest masa przypadków, przez które można bardzo łatwo zginąć i po prostu śmiać się z tego. No nic, ja się już z wami żegnam i może zobaczymy coś z, te, z tej gry jeszcze, a może i nie. W każdym razie zapraszam was do Morrowinda.
Lyssna! Ni bara leva sig satt kompletta spelen.